Jak można wykorzystać DISC w branży nieruchomości? Co to w ogóle jest DISC? DISC jest to narzędzie do analizy stylów zachowań. Jego nazwa pochodzi od czterech głównych stylów zachowania, czyli dominacja, wpływ, stałość i sumienność. Każdy z tych stylów reprezentuje inne podejście do podejmowania decyzji, komunikacji oraz rozwiązywania problemów. Model DISC pomaga zrozumieć naturalne predyspozycje ludzi i ich sposób funkcjonowania w relacjach międzyludzkich. To narzędzie jest często wykorzystywane w biznesie, rekrutacji, sprzedaży, rozwoju osobistym. A my wykorzystamy go dzisiaj właśnie w branży nieruchomości. Stosując DISC możesz lepiej zrozumieć klientów, ponieważ każdy klient ma inne potrzeby i styl komunikacji. Dzięki znajomości DISC można lepiej dostosować sposób rozmowy oraz ofertę. Klient D to klient zorientowany na cel. Podejmuje szybkie decyzje, preferuje konkretne informacje. Klient I to klient towarzyski, ceniący relacje i entuzjazm. Dla tego klienta ważna jest atmosfera współpracy. Klient S to klient spokojny, lojalny, który, który potrzebuje czasu i bezpieczeństwa przy podejmowaniu decyzji. Klient C to klient analityczny, skupiony na szczegółach i danych. Wymagają oni precyzyjnych informacji. Jeśli podczas prezentacji domu agent rozpozna, że klient jest z grupy C, skupi się na szczegółach technicznych nieruchomości, na przykład materiałach, certyfikatach, kosztach eksploatacji. Natomiast przy kliencie I postawi na opowieści o sąsiedztwie i atmosferze miejsca. Dzięki DISC agenci nieruchomości mogą budować lepsze relacje, szybciej zamykać transakcje i osiągać większą satysfakcję klientów oraz własnego zespołu. Po więcej zaobserwuj.